Także dzisiaj opowiem Wam następną historię o tym, jak wyglądały moje pierwsze dni w Kanadzie, co mnie tutaj spotkało. Także przyjechałem, przywieźli mnie do hotelu specjalnym samochodem z urzędu miasta, z, z urzędu emigracyjnego i tutaj do Kanady, do, przyjechałem do, na lotnisko w Toronto i z Toronto do Cambridge było około stu kilometrów. I to było, pamiętam już wtedy, czułem się tutaj, była nas taka grupa kilka osób, a tylko ja w tej grupie, co potrafiłem się z tym kierowcą dogadać i porozumieć w języku angielskim, dlatego już się czułem dużo lepiej niż we Włoszech. Po prostu, bo już miałem kontakt. Już się czułem całkowicie inaczej niż we Włoszech. Także to mnie pobudziło od razu. Przywieźli mnie do hotelu. Hotel już był zapłacony, także już było wszystko uregulowane. Ja nic nie załatwiałem w hotelu. Z, z hotelu zostawili mnie w hotelu. Z recepcji w hotelu dał mi klucz, zaprowadził do pokoju, pokazał pokój, że tutaj będę mieszkał. I po prostu to było takie naprawdę bardzo miłe. Pamiętam, rzuciłem się na łóżko wtedy i po prostu byłem taki szczęśliwy jak nigdy w życiu dotąd. Po prostu nie wyobrażałem sobie, że w taki sposób zostanę przyjęty w Kanadzie. We Włoszech niestety musiałem się wszystkiego szukać sam. A tutaj w Kanadzie pierwsza rzecz, bardzo miłe powitanie. I na drugi dzień przyjechał do mnie też z biura emigracyjnego zapytać się, jak jest, co jak jest. I potem w tego samego dnia przysłał mi takiego starszego Polaka, który tu mieszkał od wojny, już po wojnie tutaj przyjechał. I ten Polak po prostu mnie e, instruował, po prostu powiedział mi, co tu, jak, jak się żyje w Kanadzie, jakie to są zwyczaje. I to było bardzo miłe z tej strony, bo wspominam ten czas bardzo pomyślnie.
Także powitanie było wspaniałe. Dlatego, że przyjechałem na sponsora, mówię, rządowego, gdyby przyjechałem na sponsora prywatnego do rodziny, to by tego nie było. I teraz za kilka dni przyjechał do mnie też ten pan z emigracji, z biura emigracyjnego, zabrał mnie do swojego samochodu i zabrał mnie do sklepu, żebym się okupił y, wszystkie ciuchy, jakie mi są potrzebne. Nie tylko ciuchy, i nawet i zimowe, wtedy to było lato, to był czerwiec, ale i nawet kurtki zimowe, buty, szale, no co tylko było możliwe, spodnie, koszula, co tylko ja miałem sobie wybierać jakie po prostu, a on to wszystko zapłacił. Oczywiście z kasy rządowej to było, ale pamiętam, to były całkiem dobre rzeczy i przede wszystkim nowe. Także przyjęcie miałem w Kanadzie naprawdę super. W tej chwili tego nikt nie dostanie, bo to było czterdzieści, trzydzieści pięć lat temu. Wtedy były inne czasy, Kanada była Kanadą. Także później, nie pamiętam jak długo już w tym hotelu mieszkałem, dwa czy trzy tygodnie. Tam jeszcze później jeden Polak tam w tym hotelu mieszkał, bo wszystkich emigrantów ładowali do tego hotelu. To był normalny hotel jak każdy inny. To nie był hotel żaden robotniczy, tylko normalny hotel. Także w tym hotelu był basen, można było się kąpać. Coś, życie wspaniałego. Żyć, nie umierać. Później załatwił mi ten pan mieszkanie. Wynajął mieszkanie, bo dojechał do mnie kolega z Włoch. I dla nas dwóch wynajął mieszkanie tutaj na mieście. Po prostu nie było to super mieszkanie, stary budynek, ale tam było wszystko. I, i co ciekawe, i zabrał nas z powrotem do sklepu i kupił nam dokładnie wszystko, co domu potrzebne, począwszy od talerzy do papieru toaletowego i łyżki, widelce, no wszystko, wszystko, co w domu jest potrzebne. Do takiej rzeczy bym się nawet nie spodziewał, ale w tych czasach właśnie tak było. I mieszkaliśmy sobie już w tym hotelu i, i przede wszystkim i dał nam e, czeki, żeby pójść do banku i wybrać pieniądze, bo nie, nie pamiętam, nie powiem wam, ile wtedy nam płacili, ale płacili nam, nam za wszystko, za wyżywienie I za opłacenie, zapłacenie tego mieszkania, właśnie mnie to nic nie kosztowało, żadnych opłat ja ze swojej kieszeni nie miałem. Wszystko było zapłacone przez rząd kanadyjski. Także oj, następna rzecz, co mi załatwiał, co jak co kilka dni było coś załatwiane. Następna rzecz, co mi załatwił, pójście do szkoły na język angielski. Hmm. Co było dla mnie, oczywiście wszyscy musieli przez to przejść. Ja też tak poszedłem, poszedłem jeden dzień, drugi dzień, trzeci, pamiętam, jeden tydzień tam wytrzymałem. W końcu doszedłem do wniosku, wszystkie klasy przeszedłem od, od dołu do góry. Ja tu stwierdziłem, że ja to nie jest dla mnie e, nauka języka angielskiego, bo to, co oni uczą podstaw, to ja to wszystko znam i to dla mnie, dla mnie było po prostu marnowanie e, czasu. Także kupiłem sobie, z tej szkoły można oczywiście w każdym czasie zrezygnować, to nie to, że ja musiałem do niej chodzić. Ale ja na tyle znałem już angielski, że po prostu dla mnie to było strata czasu chodzić do, do tej szkoły, bo oni nie mieli bo jak w ogóle zielonego pojęcia, w jaki sposób uczyć tego języka angielskiego. Po prostu ja się całkowicie inaczej uczyłem, a ja widziałem, jak oni tutaj uczą, to dla mnie była to czysta parodia. Ale nie o to chodzi. I już nie poszedłem po tygodniu do, do szkoły, tylko znalazłem, znalazłem sam w gazecie kanadyjskiej, u, gdzie były ogłoszenia o pracę i zadzwoniłem do pracy, czy mnie przyjmie, i poszedłem na rozmowę do takiego małego zakładu, tam z pięć o sześć osób pracowało. Mały zakład, oczywiście mechaniczny, ja jestem z wychowania z zawodu mechanicznego, dlatego tam e, chciałem iść do pracy. To był właściciel, pamiętam, z pochodzenia niemieckiego, bardzo miły człowiek. I po tej rozmowie na drugi dzień już byłem w pracy, także już do szkoły nie poszedłem, już zacząłem pierwszy dzień w pracy. Pierwszy dzień pracy był bardzo ciekawy, bo zamiast zostać e, pracę jako do, do spawania, czy jakoś mechaniczne, ślusarskie, to dostałem, powiedział, pytał się mnie, czy ja potrafię robić na tokarni, bo miał akurat pracę, którą Po, po, chciał zrobić na tokarce, a tam nikogo nie było, kto na tokarce pracował. A że ja mu powiedziałem, że ja oczywiście zobaczyłem, co jest. Ja nie byłem tokarzem, ale widziałem, jak tokarz robi i nieraz sam próbowałem coś zrobić w Polsce. Także już miałem pojęcie, co i jak zrobić. Jak ja mu to powiedziałem, że ja mu to zrobię, to oczywiście pracowałem na tej tokarni. Oczywiście to była nie strasznie nowoczesna tokarnia, to była stara maszyna, ale ja potrafiłem, potrafiłem to zrobić. I pokazałem mu, jak się ustawia, jak ustawia się nóż. Po prostu jak zobaczył, że ja to wiem, o co tu chodzi, zostawił mnie samego, bo i przez trzy tygodnie na tej tokarni pracowałem. A później już pracowałem w swoim mechanicznym zawodzie. To tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny mój film.